Ewangelia w Centrum zaprasza na podcast. 14 listopada. Marzymy o doskonałych relacjach, ale tak naprawdę relacje są skomplikowane i kłopotliwe. Bóg ma na to łaskę. Jestem żonaty od wielu lat. Mam wspaniałą żonę. Od lat żyję nadzieją, że nie zorientuje się, jak słabo trafiła. Z dużej odległości można by dojść do wniosku, że tworzymy właściwie bezproblemowe małżeństwo. Nasze relacje nadal są jednak skomplikowane. Zazwyczaj poniedziałki spędzamy razem. Uwielbiamy to i cieszymy się, że możemy razem spędzić czas. Gdzieś jednak w samym środku jednego z ostatnich poniedziałków doszło między nami do nieporozumienia. Oboje przyjęliśmy obronną postawę. Napięcie było ewidentne. Zanim poprosiliśmy się nawzajem o przebaczenie, cisza trwała zbyt długo. Można powiedzieć, że to drobnostka, ale z takich rzeczy składa się nasze życie. Cały czas powtarzam ludziom, że nie żyjemy tylko dużymi, ważnymi momentami. W całym naszym życiu podejmujemy tylko kilka wielkich decyzji. Większość z nas nie doczeka się wydania własnej biografii. Po naszej śmierci większość naszych historii umrze razem z nami, zapomnianych. Żyjemy małymi chwilami, więc charakter naszych relacji nie składa się z 3 lub 4 przełomowych momentów, lecz powstaje z 10 tysięcy drobnych chwil. Jak wyglądają te małe chwile w twoich relacjach z ludźmi? Jak radzisz sobie z tymi komplikacjami i trudnościami? Prawda jest taka, że nikt z nas nie był nigdy w relacji, która by nas w jakiś sposób nie rozczarowała. Dlaczego jest to tak uniwersalna prawda? Dlatego, że wszyscy wnosimy w relacje coś bardzo destrukcyjnego, coś, co wyzwala w nas antyspołeczne instynkty, co sprawia, że jesteśmy niecierpliwi, skoncentrowani na sobie, dumni, krytyczni, nerwowi i roszczeniowi. Tą relacyjnie destruktywną rzeczą jest grzech. W drugim liście do Koryntian czytamy, że Jezus przyszedł, żebyśmy już nie dla siebie samych żyli. To prawda, że w centrum DNA grzechu znajduje się egocentryzm. Sprawia, że wszyscy jesteśmy zbyt skoncentrowani na sobie i tylko sobą zajęci.
Grzech redukuje obszar naszych zainteresowań do własnych zachcianek, potrzeb i uczuć. Sprawia, że wszyscy mamy poczucie uprzywilejowania i jesteśmy zbyt wymagający. Doprowadza do tego, że łatwiej nam wydać osąd niż służyć miłosierdziem. Czyni nas niechętnymi, by przymknąć oko na drobne przewinienia innych. Sprawia, że nie odpuszczamy tego, co dawno powinniśmy wybaczyć. Sprawia, że zamiast gotowości do wyznania błędu rodzi się w nas chęć obrony własnej sprawiedliwości. Cały bałagan panujący w relacjach to bałagan grzechu. Przyznanie tego to wielki krok w kierunku nadziei. To od egocentryzmu grzechu przyszedł uwolnić nas Jezus swoim życiem, śmiercią i zmartwychwstaniem. Oznacza to, że jest łaska na każdy taki skomplikowany i przykry moment. Wchodzisz w nią, przyznając, jak bardzo jej potrzebujesz. Dalsze rozważania i zachęta. List do Efezjan 4, 17, 32.